Yo, siemanko, z tej strony Smoruń. I dzisiaj postaramy się zrobić portal do Netheru. No i w kolejnym odcinku na pewno już postaram się zrobić domek. Bo nie chcę w takim czymś już mieszkać. Weźmy, odłóżmy te syfy. Co to ja mam? Już nie pamiętam. To. To też mi na razie jest niepotrzebne. Strzały. Nie wiem, to. Czy to. I to. To. W sumie to. Nie, to miało iść tam do skrzynki. Tu. O. Idziemy z pajku. I no, idziemy szukać obsydianu. Może nie po cave'ach, część druga. Kurde, siekiera mi się kończy. Musiał sobie nową zrobić. Jak ja mam dynię, może golema sobie zrobimy. Może się uda. Water skill. Żelazo wtedy nam się dużo przyda żelazo. Na razie będę kopał diamentowe, bo nie chcę go marnować. Bo to jednak, wiecie, diamenty. Nie chce mi się znowu tam łazić. Diamenty. 6. No dobra. Mniejsza z tym na razie. To miałem 32 żelaza. 38. Mam więcej żelaza. Tutaj było zejście, tak? Jeżeli pamiętam dobrze. O kurde. Dobra, tu gdzieś zejście takie o. Takie o. Na jedno serduszko. Z moją zbroją dobrze jeszcze się trzyma. Czemu to jest tak ciemno?
Ja się dziwiłem, czemu potwory się spawnią, skoro tu jest tak ciemno. Teraz już jest jaśniej o wiele. O, redstone, redstone. O, tam emeraldy. Też emeraldy są takie rzadkie. My to mamy. Nie wiem, ile jest procent szans na spełnienie się rudy emeraldu. Ale to jest lucky dosyć. Ja pierdzielę. Emerald na start odcinka. No, żarcie nie wziąłem jak zawsze. W sumie jak zawsze nie mam żarcia. Nie dziwić. Ale mam emeraldy, z czego jestem dosyć zadowolony. O, tu obsydian był. Ostatnio łaziłem. Idzie już jeden pajac. Dzień dobry. Proszę iść spać. To zacznijmy tylko. Dobra, ja robię cięcie, bo to będzie nudne i czasochłonne. Więc nara. Siema widzowie, jesteśmy po przerwie. Wykopałem tyle, ile chciałem tego. Nie. Obsydianu. Nie wiem, redstone sobie kupię, żeby sobie polevelować trochę. Bo level nam się kiedyś przyda. Z redstone'a dosyć dużo expo leci. Kiedyś na enchanter nam się level przyda. Bardzo. Ja w sumie kobla nie wziąłem, to ja nie wiem. Czy coś tu jest? Redstone tylko. Więcej redstone'u. I jeszcze więcej. I jeszcze. Tylko redstone'u w sumie nawet nie chcę zbierać. Bo mi się redstone przyda co najwyżej później. To wam powiem o moich planach później. Więcej redstone'u. Jeszcze. I jeszcze. Kolejny level wbity. Spoko. To jest mój tunel dziwny. Skoro ja tutaj byłem, to po co ja tu idę dalej? I don't know, ale idziemy tam do góry. Na górze może być ciekawie, bardzo. Żelazo. Żelazo mam pod dostatkiem jak na razie, więc żelazo mam gdzieś.
<clears throat> O, mój tu, moje przejście. Super. Tam jest szkielet, już na mnie czeka. Kurde, już do mnie strzela. No tak. Kurde. Daj łuk, łuk. Nie, strzały i kości. Kości nam się na farmę później przydadzą. Tego. Co możemy zostawić? Czemu nie? Tutaj oświetlmy. Weźmy za złoto. To przykuło od razu moją uwagę. I na trady się przyda. Nie wiem, czy trady są opłacalne. I zejdźmy sobie tutaj, czemu nie? I tu była ta kopalnia, tak, tak, to była ta kopalnia. Jest dużo redstone'u, żeby dużo expa mi poleci. Dosyć. Kurde, jakie złoże. Nie chciałem tego redstone'u. To jest koniec kopalni całej. Ludzie wykopali tunel na ileś tam kratek, super. Na jakieś 5 kratek. No nie, tutaj się dalej przyściągnęła jeszcze. Tu było przejście, tam jest też przejście. Expa tylko chcę, nie chcę tego redstone. Dziękuję. Dużo expa. Bo, o, mam. Myślę, że nie mam już kobla. Ale kobla zawsze mam prawie. Gdzie ta kopalnia tam prowadziła, bo już nie wiem. Czy to robię podwójnie? Nie, dobra, jest lepiej. Ten dirt jest irytujący. Dobra. Tu jest pusto. Nie marnuj pochodni, jedną tam możesz postawić. Dobra, weźmy ten żelazny. Aha, to był ten spawner, to był. Ja mam crafting, ja mam deski, ja mam patyk, to zróbmy sobie mieczyk wtedy. Skoro mam takie rzeczy ekskluzywne. No i pan Paweł będzie. Nie redstone i patyk. Po co ja robię? Co? Nie wiem, co ja robiłem, ale okej. Po co? Drewniane to się w chwilę skończy. Weźmy sobie kamienny, zróbmy. Kamienny będzie na trochę dłużej chociaż.
Tu mamy o kurde, spawnery. Ja to poniszczę wszystko, żeby nie było. Ja bym jednak taką skrzynkę sobie przyjął miło z kopalni. O kurde, już idą pierwsi idą. Idą pierwsi zawodnicy. Jeden umarł. Co gówno! Jaki bullshit! Jaki bullshit! Widzieliście to? What? Co tam pisało? Dusi się w ścianie podczas walki z pająkiem. Super. What the... Nie wiem, to tam jeszcze raz. Walić to. Jednak tak keep inventory jest OP. Już mieczyka rozmarnował. Te pajęczyny. Też mam dużo pajęczyn. Z tego wełna się dało robić, nie? Tak. Na razie mi wełna nie jest jednak potrzebna. Dobranoc. Nie ma zejścia na dół, nie? No nie ma, no. Umiem jakieś tam water skill, ale nie jestem prosem. Żebym wyrzucił wiadra, jeszcze nie złapał w powietrzu. Takim prosem to jeszcze nie jestem. Ła. Dobra, tutaj było to coś. Oho, tu już jest jedna pajęczyna, tu się zaczęło wszystko. Gdzie było to przejście tu? O. A bym sobie pajęczynę przygarnął, czemu nie? I tu jest ten cały bullshit. To już chyba powinno podziałać. Chyba. Nie jestem pewien, czy to na pewno będzie działać. Słyszę jeszcze jakiegoś gówniaka. <clears throat> Trzeba to trochę oczyścić. Ja pierdzielę, teraz to muszę zniszczyć.
Kopiemy się, jej. Jest dalej przejście. Dobra, jest git. Jak nam się mieczyk nie skończy, to jest git. Kurde, lag był. O kurde! O! Po raz pierwszy mam diamenty pod torami. O kurde! O kurde! Są dwa osobne złoża chyba. Nie, dobra. Psst. Tak, to są dwa osobne złoża. 4 diaksy! Ale gówniok idzie. Ja nie chcę gówniaka. Gówniok, idź sobie. To gdzieś tu masz spawner? Ja pierdzielę, nie topesz, ogarnij się. Ja tam mam przyjaciela, to ja tam nie chcę. Pana ogórka nie chcę. Jeszcze bym skrzyneczkę dostał. To bym się chyba, nie wiem, co bym zrobił, ale bym się ucieszył. Jak małe dziecko. Tam u góry też są przejścia, super. <gasps> Ja pierdzielę! On wie, że Minecraft nie może straszyć. Prawie zawału żem dostał, w ogóle nie straszy. Minecraft jest dla dzieci. 100%. No i idź mnie z tą pajęczyną, proszę pana. Dobranoc. Jakie to jest rozbudowane. O kurde. Tu będzie łażenie. Oj, tu będzie łażenie. O, bedrock. Po raz pierwszy widzę kopalnię przy bedrocku też. Ale no. Kopalnia będzie laki, bo tu może być dużo diamentów strasznie. A ja już pochodni właśnie nie mam. I się nie przygotowałem na tą wyprawę. Węgla potrzebuję. Dajcie mi ktoś węgiel. Mam chyba węgla trochę. Chyba nie mam węgla. Tak można zrobić pochodnie? Tak? Mamy jeden pochodnie. Oświetl mi drogę. I tak nic nie widzę. Na pewno więcej widziałem niż jak nie było pochodni. Uśmiechniaka też nie mamy. Już się zaczynają syndromy przebywania długiego w cave'ach. Kurde, ja pochodni nie mam, a tu jest taki wielki cave do eksplorowania.
Dobra, mam, jest węgiel. No ja to chyba na parę odcinków zostawię eksplorowanie tego, to jest ogromne. Ja pochodni nie zapomniałem. O, przejście co zrobiłem. Super. Jestem wyżej. Zawsze lepiej wyżej niż niżej. Co to jest za combo? Spierdzielaj. Masz skillofa. Wypadł. Ja żarcie nie mam. Ja mam oko jeść? Coś mi oko zabije. Co daje oko? Trucze chyba też daje. Co ja mam zjeść? Jestem na hita. Jestem na szota. Ja pierdzielę. Marzenie po cave'ach Minecraft 100%. Tak zawsze się kończy. A mam w sumie teraz ten węgiel. Czemu nie? Zróbmy sobie pochodnie. 52 pochodnie, jak na razie starczy. Jak na razie. Kolejne przejście. To tam do góry idzie. Ja tam no nie idę nigdzie do góry. Nie wiem, coś tu. A tu był lapis, dobra. I... Yeah, boy. Jo. No to jak na razie to było chyba na tyle. Zrobimy sobie jeszcze siekierę diamentową. Czemu nie? A mieliśmy portal sobie zbudować w tym odcinku. Ale walicie po eksplorowanie cave'ów. Tak jak obiecywałem w kolejnym odcinku, zaczniemy budować domek. Gdzie sobie ten portal postawić? Nie wiem, bo bym musiał tutaj most zbudować do lądu. Mi się tak nie chce łazić cały czas w wodzie, wodą pływać. Moja farma trzciny. Jej posadzę sobie trzcinę i to było już tyle. No to w sumie to już mówiłem, to był już chyba koniec odcinka. Się z wami pożegnał. I czy co? Na koniec zróbmy sobie takiego waterhopa. Na koniec.
<gasps> Za daleko żem wiadro rzucił. Walić to. Nara.